Witamy na konferencji prasowej trenera Cracovii Jacka Zielińskiego przed jutrzejszym wyjazdowym meczem Cracovii ze Śląskiem Wrocław. Trenerze, proszę o standardowe przybliżenie nam sytuacji kadrowej drużyny.
Więc tak, Miro Čovilo trenuje, ale wiadomo, że w tej rundzie już nie zagra. Kontuzjowani w dalszym ciągu są, rehabilitują się Diego, Deleu, plus w dniu wczorajszym jest problem z Cetnarem, który ma gdzieś tam lekki uraz kolana i też nie będzie brany pod uwagę na mecz ze Śląskiem. Pozostali są do dyspozycji.
Dziękuję i proszę Państwa o pytania.
Panie trenerze, czy z tego wynika, że właśnie Hubert Wołąkiewicz, czy udało się go doprowadzić do stanu?
Nie, Hubert Wołąkiewicz normalnie trenuje.
Aha, a to dobrze. To nie mam pytania o środek obrony w takim razie. A jak wygląda kwestia Marcina Budzińskiego? On będzie teraz w 18
Marcin jest normalnie przygotowany do wyjazdu do Wrocławia.
czy jest w 18?
Tak jest.
A widzi go pan w pierwszym składzie?
Widzę wiele rozwiązań, natomiast zobaczycie jutro, jak to będzie wyglądało.
Mhm.
Panie trenerze, już pewnie po tym ostatnim meczu jest spokojnie, jak się domyślam, ale to taka szansa, żeby postawić kropkę nad i, więc po tym istotnym meczu.
Spokojnie to dopiero będzie, jak właśnie postawimy kropkę nad i, także no, na razie sytuacja się poprawiła, ale spokojnie to nie jest jeszcze, więc dalej jesteśmy mocno sprężeni, skoncentrowani, bo ta walka trwa dalej, więc oczywiście no, chcielibyśmy we Wrocławiu postawić kropkę nad i.
To dałoby szansę na uniknięcie nerwów w ostatniej kolejce, bo wtedy to już będzie chyba straszna nerwówka.
No choćby właśnie z tego powodu, żeby już nie było nerwówki w ostatniej kolejce.
Nie?
A jest tak, panie trenerze, że macie przewagę psychologiczną, no bo ze Śląskiem zremisowaliście tam 2-2, u siebie zwycięstwo 1-0. Będzie się to liczyć?
Ja myślę, że nie, że w tym meczu to się nie będzie akurat liczyć, bo Śląsk ma na przykład też atut ten, że w dwóch ostatnich meczach u siebie dwa razy wygrał, strzelił 10 bramek. No to też myślę, ten zespół to buduje, także my o tym pamiętamy, my sobie z tego zdajemy sprawę, natomiast te mecze nasze ze Śląskiem zawsze były otwarte, zawsze obfitowały w wiele sytuacji podbramkowych. Myślę, że tak będzie teraz. Natomiast mecz jest innego gatunku, bo jeden i drugi zespół chciałby mieć już spokój, więc myślę, że jednak ten element nerwowości będzie tam.
Ja chciałbym spytać o Ryotę Moriokę. On w ostatnim meczu z Arką 3 asysty, no złapał chyba formę na decydujący moment sezonu. Czy jakoś no, szczególnie pan uczula zawodników na niego?
Znaczy, my zawsze grając ze Śląskiem uczulamy się na Moriokę, bo jest to naprawdę zawodnik bardzo dobry dla mnie, jeden z lepszych pomocników w naszej lidze. Fakt, że miał dość długi okres takiej, bym powiedział, zadyszki, ale w piłkę grać potrafi, w każdej chwili jest w stanie zrobić coś konkretnego. No i widać ostatnio, że zaczyna dobrze grać piłkę, więc na pewno będziemy musieli też ten nasz plan taktyczny ułożyć w ten sposób, żeby jednak te jego walory zneutralizować. A akurat w meczach z nami, abstrahując od tego ostatniego meczu, który tu graliśmy na 1-0, szczególnie w meczach we Wrocławiu, zawsze prezentował się z dobrej strony, więc my sobie zdajemy z tego sprawę, że jest to zawodnik, który w tym momencie nam decyduje o ofensywie Śląska. On, Pich.
Panie trenerze, a czy można powiedzieć, że jedziemy tam po zwycięstwo? Czy Cracovia jednak będzie miała z tyłu głowy, że punkt jest bardzo cenny, jeśli chodzi o mecz wyjazdowy w tej przedostatniej kolejce?
Znaczy, wie pan co, no w zależności od tych wszystkich innych rezultatów punkt może być cenny, ale ten punkt też może na przykład wiele nie dać, więc nie jedziemy tam po to, żeby mieć z tyłu głowy zakodowane, że gramy na remis, bo punkt jest dobry. Żeby wywieźć punkt z Wrocławia, trzeba zagrać 3 punkty. I jedziemy z takim nastawieniem.
A czy korzystny wynik w poprzednim meczu może decydować o tym, taka maksyma, że zwycięskiego składu się nie zmienia, że pan po prostu w podobny sposób zestawi jedenastkę, czy to raczej jakby zostawił pan sobie czystą głowę, żeby na nowo układać?
Znaczy, różnie z tym wszystkim jest, natomiast no, ja zawsze mówiłem, zresztą też wielokrotnie powtarzałem, że fakt, że ja nie jestem zwolennikiem grzebania przy składzie, który gdzieś tam dobrze zagra, natomiast skład na najbliższy mecz zawsze warunkuje sytuacja zdrowotna w zespole, to jest raz i druga sprawa najbliższy przeciwnik, więc my się do tego akurat nastawiamy. To będzie inny mecz niż mecz z Ruchem. Trochę inaczej Śląsk będzie ustawiony, więc my też musimy się do tego przygotować. Także no, są wszelakie możliwości.
Chciałbym o Marcina Budzińskiego spytać, bo ostatnio nie było go w kadrze. Pan mówił, że trochę po nim widać, że odbija się to zamieszanie kontraktowe na nim. Już się nie odbija, już jest w lepszej formie po tej.
Czy się nie odbija, trudno powiedzieć, natomiast wygląda zdecydowanie lepiej. Ja myślę, że Marcinowi dobrze ta przerwa zrobiła. Raz, że zespół zagrał też, zareagował odpowiednio, mimo że było duże zaskoczenie. Druga sprawa, z mojej strony w tym nie było żadnej złośliwości, tylko po prostu podejście takie do sytuacji, która była trudna dla wszystkich stron i trzeba było jakoś to wypośrodkować, znaleźć najlepsze rozwiązanie. No. Ja myślę, że Marcin zawsze tej drużynie dawał dużo, więc ja go nie skreślałem, rozmawiałem z nim w ten sposób, że to dotyczy tylko meczu z Ruchem, natomiast to, co dalej, daliśmy sobie czas. Marcin ten tydzień przepracował naprawdę bardzo solidnie, więc jest w osiemnastce meczowej. Jakie będą inne decyzje, zobaczycie panowie, państwo jutro.
Ja jeszcze chciałem wrócić do Mateusza Cetnarskiego. Pan wspomniał, że to Drobny uraz, tak? Czy wyklucza go na dwa mecze, czy
Znaczy wie pan, no drobny uraz, ale jest, zostało nam tydzień jeszcze, więc drobny uraz, który może wykluczyć do końca sezonu.
No właśnie, właśnie.
No tak jest życie, nie?
Mhm. Mhm. No to na treningu, rozumiem, tak? Czy...
A.
A czy Michalik będzie w osiemnastce?
Michalik jest, no zapomniałem o Michaliku powiedzieć, bo on się też boryka z urazem. Ma lekko naciągnięte więzadło boczne, on już nie zagra w tym roku, no bo to jest taka kontuzja i bolesna i może się przerodzić w poważną. Wiadomo, że ten chłopak już ma w głowie euro, także nie jesteśmy w stanie go tak postawić na nogi, żeby po prostu, nie wiem, żeby nam pomógł, bo raczej niemożliwe przy tej kontuzji.
A jego status w drużynie jest taki, że właściwie Cracovia musi jakiś ewentualnie ruch wykonać. Czy gdyby został pan zapytany przez prezesa, wiceprezesa o pana rekomendację?
To jeśli będę zapytany przez prezesa lub wiceprezesa o moją rekomendację, to odpowiem wiceprezesowi, natomiast nie na łamach prasy na pewno. Bo to myślę, żeby było nie fair i w stosunku do prezesa, i w stosunku do Jarka Michalika.
Czy są jeszcze pytania do trenera? Dziękujemy za wypowiedź.
Dziękuję również i do widzenia Państwu. Do zobaczenia jutro.